I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power.
Witam, jestem JeZzykPL, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie meczyk towarzyski. Znowu Realem. No, mój ulubiony klub. I nie będę komentował meczy, bo wiem, że to lepiej zrobi Szpakowski i Szaranowicz. Chyba dobrze powiedziałem, nie wiem. No, więc ja się zamykam i mam nadzieję, że coś się tam dobry materiał nagra. Cześć.
Hopping, hopping, rolling, rolling, feeling golden, golden. But now I think I'm stuck in the woods. Zoning, zoning, 'cause I'ma need to find my way home.
Witamy Państwa. To spotkanie relacjonować będą dziś Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Before I say I'm here for good. Hopping, hopping, rolling, rolling, feeling golden, golden.
Za moment pierwszy gwizdek arbitra.
But now I think I'm stuck in the woods.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Zoning, zoning, 'cause I'ma need to find my way home.
Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Before I think I'm stuck here for good. My head is aching, and this ain't my road, and these ain't my friends.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
The fuck did I do?
Khedira.
Last night was crazy.
Piłka wciąż w grze.
Was I really that screwed? And my memories hazy. Was I really that dude?
Wspaniała, pusta bramka!
Last night with a glass so civic.
Spójrzmy!
Started the night with flip cup.
Piłka w siatce.
Feeling unstable. Damn, I'm tripping. Getting a little bit sick, but Red Bull, Red Bull mixed with Jaeger, Jaeger.
Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca.
When I get to the peak of the point at night, it's like a savior. Can't handle the party 'cause you drank, I know damn flavor.
Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Yeah, remember that neighbor that was trying to hate on us, screaming about our poor behavior, saying it needs to adjust, but I couldn't kill us.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w 7. minucie.
I felt like I couldn't be tough.
Czy to wykorzysta?
Hopping, hopping, rolling, rolling, feeling golden, golden. But now I think I'm stuck in the woods. Zoning, zoning, 'cause I'ma need to find my way home.
Sędzia odgwizduje przewinienie, była ręka.
Before I say I'm here for good.
Niedobrze się stało, to duża nieuwaga tego zawodnika.
Hopping, hopping, rolling, rolling, feeling golden, golden. But now I think I'm stuck in the woods. Zoning, zoning, 'cause I'ma need to find my way home.
Özil.
Let's go.
Robi się niebezpiecznie.
And I'm booking it out of the back. One more boy gripping up under the pack.
Czy to wykorzysta?
Sprinting and jumping right over the gate, and we tripping off all of the liquor we had.
Piłka w pole karne.
We brought the Bacardi another damn morning.
Niestety nic z tego nie wyszło.
They busting the party, we ain't even mad.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
We both got a hottie, both got a nice body.
No, będzie gol?
They trying to get naughty, let's leave it at that. Cops won't find us yet.
Ależ popis umiejętności.
Dipping with no idea where we're going.
Bramkarz będzie mu wdzięczny.
Brought my vodka in the bag in case we keep liquor flowing.
Real będzie miał teraz szansę na bramkę.
No lights, no flicker showing, so the cops can't bust.
Wrzut z autu w pole karne.
Feeling like the bad boy that your pops can't trust.
No, udało się przejąć.
Damn.
Rolling, feeling golden, golden. But now I think I'm stuck in the woods.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
'Cause I'ma need to find my way home.
Będą kontratakować.
Before I say I'm here for good, hopping, rolling, rolling, feeling golden, golden.
Zobacz, Włodek, z jaką łatwością uwolnił się spod opieki. Szyb. Uderzenie. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
But now I think I'm stuck in the woods. Zoning, zoning, 'cause I'ma need to find my way home.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Before I think I'm stuck here for good.
Blisko poleka. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Lewandowski. Pytanie, czego możemy spodziewać się w dzisiejszym meczu po tym zawodniku?
Możemy liczyć, że błyśnie dziś klasą, skutecznie wspomagając wysiłki kolegów.
Błaszczykowski. Uzi.
Get ready for the time of your life.
Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani.
Get ready for the music all night long. Get ready for the time of your life.
Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało.
And just the same for the other, please.
Udane przejęcie Realu Madryt.
Ależ dał się ograć.
No, jest nieustępliwy. Wydawało się, że już go minął, a tymczasem zdołał odzyskać piłkę. Uzi jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. A teraz Xabi Alonso.
You gotta go, oh, you gotta go away.
Robert Lewandowski.
Yeah, the money goes, oh, you follow me, baby.
Teraz Kel.
Yeah.
Cristiano Ronaldo.
Now take it slow, relax.
Robert Lewandowski.
Turn the engine off and feel the pumping floor under your feet.
Uzil. Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu.
Now take it slow, relax.
Ależ walczą o piłkę.
Turn the engine off and feel the pumping floor under your feet.
Arbeloa.
Now on the floor there is no exit. Get ready for the time of your life.
Ależ grymas bólu na twarzy, nie dziwię się.
Get ready for the music all night long.
Bardzo poważny uraz.
Get ready for the time of your life.
Na pewno będzie zmiana.
One drink in one hand and just the same for the other, please. All of those nights on the road again.
We got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about.
Kontuzja wymusza zmianę. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. No, duży wpływ na przebieg tej pierwszej części spotkania miał wcześniej zdobyty gol.
Rzeczywiście ustawił od razu psychicznie obydwa zespoły, chociaż po przerwie powinni rywale wrócić do gry.
Di Maria. Czy to wykorzysta? Higuain pięknie minął obrońcę. Di Maria! Zdecydował się na strzał. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Przy piłce Xabi Alonso. No, już blisko pole karne. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Celnie do partnera. Oddaje strzał, ale się wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację. Hummels.
Uh-huh. <laughs> It's been a long time coming, man. We made it kind of far.
Piłka trafia do przeciwników.
Let's go. Uh-huh. Oh, yeah.
No, trzeba pochwalić go za to podanie. Czy to wykorzysta?
Yeah.
Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę.
This can't be life, man.
Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
There's so much more to see. Look. Sims on the beat, him Marvy Marv on the verse.
Ma czas, żeby dośrodkować.
Got him hurting to the point they going berserk.
Cudownie dograł!
And I flow with the best of the best, and that's for certain. Hit the studio all night, I be murking. And when the day comes, I'm probably still in the booth, trying to make all the music that you go party to. My mother tells me go and eat, but no food can stop this hunger, cause we trying to be on MTV with albums doing numbers on the beach where my homies want some groupies wanna slumber, cause they heard I'm the kid, better yet the boy wonder.
Pięknie zgrywa głową do partnera. Higuain. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy.
<laughs> It's funny how things change in a couple years. So bring a couple girls and get a couple beers.
Błaszczykowski. Subotić. Lewandowski.
Yeah.
Higuain.
Ha. Yeah, look.
Hummels.
Stop. Now I dream about living large every night. Yeah, I dream about the cars and the lavish life.
Wślizg.
There's women coming out their bras in my shows too. I dream of looking at my haters like I told you.
Błaszczykowski.
Cause when nobody on me when I didn't have a name.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Then they changed when they saw me catch a little fame. Now they all trying to call like, Marv, what you doing, man?
Już blisko pola karnego.
They trying to hang out, but I tell them keep it moving, man. Ex broke my heart, so I'm single for the groupies, man.
Czy to wykorzysta?
They say that I'm smoking hot.
Nie dał rady obrońca.
I don't need a doobie, man.
Jest szansa!
<laughs> It's funny how things change in a couple years.
Ależ zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony.
So get a couple girls and get a couple beers.
No żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki.
Yeah,
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi, to powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają.
that's all I do. Put your hands up like this.
Bardzo dobre podanie. Przy piłce ponownie Królewscy.
Yeah. MD13. MD13.
Sebastian Kehl teraz.
This can't be life. <laughs> This can't be life.
Robert Lewandowski czeka na nadbiegających kolegów.
There's so much more to see. <laughs>
No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Yeah.
Khedira.
For everybody out there that's got a dream, man, keep going for it.
Subotić.
Early mornings, long nights, man.
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
That's what you gotta do.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana.
It's Marvin. Let's go.
No i piłka wyszła poza pole gry.
MD13.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Nie udało się rywalowi wykorzystać tej akcji do końca. Kapitalny przechwyt. Blisko pole karne. Czy to strzela? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
Są dzisiaj bezlitośni dla rywali.
Lewandowski. To spotkanie zakończone. Przeszło już do historii. Brawo, brawo, brawo. Bardzo dobra gra zarówno w ataku, jak